Nasza gmina przyjęła w planie zagospodarowania przestrzennego przebieg obwodnicy w czasie, gdy było wojsko na Zielonce. Natomiast miasto Brzeg w swoim planie ma również przyjęty przebieg obwodnicy właśnie w kierunku na Zielonkę. Z chwilą odejścia wojsk polskich z tego terenu miasto pozyskało te tereny do planu i powinno sobie przedłużyć tą obwodnicę wstępnie uchwaloną. Do dzisiaj ta uchwała jest bardzo ważna. Jednak na skutek różnych manipulacji wymyślono, że przebieg obwodnicy będzie przy Zielęcicach, na co nie było zgody naszych mieszkańców, a co więcej, przebieg przy Zielęcicach to dla nas oznacza, że przede wszystkim będzie odcięty wjazd ze Skarbimierza Osiedle na tą obwodnicę, a to jest konieczność z tej przyczyny, że mamy już utrudnienia w ruchu. Na rondzie Sosabowskiego codziennie są korki i należałoby ten ruch przekierować w kierunku oczywiście na Lubsze, żeby ten ruch nie szedł przez miasto Brzeg, który jest systematycznie zakorkowany. Ale wymyślono, że ta obwodnica będzie się nazywała obwodnicą Brzegu, co jest po prostu zwykłym kłamstwem, dlatego że miasto Brzeg ma w swoim planie przyjętą obwodnicę. Właśnie to jest wyrysowana ta obwodnica. I pytanie, dlaczego zachowują się w ten sposób, że nie chcą przyjąć uwarunkowań środowiskowych, że po- powiedzieli jednoznacznie, że tylko będzie to robione zgodnie z ich pomysłem, bo jest specustawa, która mówi, że mogą w dowolnym miejscu robić e, oczywiście drogi, no ale jest postępowanie tak zwane środowiskowe. I pytanie, komu ta obwodnica ma służyć? Otóż to, co powiedziałem wcześniej, że nam zablokowali wjazd, możliwość wjazdu na tą obwodnicę bezpośrednio ze Skarbimierza Osiedla. Poza tym również przejazd kolejowy, który istnieje między Brzeziną a Zielęcicami. On jest dla nas bardzo ważny, nie tylko dla kierowców, ale przede wszystkim dla transportu rolnego. I co więcej, ta obwodnica, gdyby przebiegała, będzie przebiegała blisko sołectwa Brzezina, które nie miało takiego ruchu, a nagle by zyskało i tutaj nie doszło do uzgodnień, żeby oddalić od sołectwa Brzezina. Co więcej, na drodze Lipki Brzeg, ulica Oławska. Tam jest przewidziany most, nie rondo, żeby mieszkańcy Lipek i Brzeziny mogli wjechać na obwodnicę bliżej. Musieliby, żeby skorzystać z tej obwodnicy według dyrekcji, to musieliby objechać trzy do czterech kilometrów, żeby się dostać na tą obwodnicę. A pytanie po co? I teraz tak, komu miałaby służyć ta obwodnica? Ta obwodnica jedynie mogłaby przy, rozprowadzić ruch samochodów ciężarowych, wymusić tranzyt poza miasto Brzeg, natomiast nie służyłaby mieszkańcom miasta Brzeg. Dlaczego? Dlatego, że to jest odległość od brzegu ponad dwa kilometry i mieszkańcy miasta Brzeg nie będą zjeżdżali ekstra, żeby jechać w kierunku Lubszy, żeby dwa kilometry nadrobić trasy na tą obwodnicę. No i dlatego obwodnica oczywiście powinna przechodzić przez Zielonkę, ale wtedy dojazd do tej obwodnicy dla mieszkańców miasta Brzeg stałby się realny, bo to byłoby w odległości czterysta do pięciuset metrów od zabudowy miejskiej, czyli byłaby to znaczna korzyść. Wstępnie wyliczyliśmy, gdyby ten ruch samochodów przesunąć, to ta obwodnica w ciągu dwudziestu pięciu do trzydziestu lat wróciłaby się na oszczędnościach paliwowych. Jak policzymy cały ruch samochodowy i skróconą trasę, no to ta obwodnica by się oczywiście zwróciła. I pytanie, dlaczego Rada Miasta, burmistrzowie odstępują od własnego prawa miejscowego, gdzie mają pokazaną właśnie tą obwodnicę, te, ten przebieg, a koniecznie chcą, żeby ta obwodnica leciała w naszej gminie w związku z Zielonką. Wymyślili burmistrzowie, że Zielonka to powinien być teren przemysłowy i mieszkaniówka. Tylko zapomnieli, że każdy teren, czy mieszkaniówka, czy teren przemysłowy, musi mieć drogi dojazdowe. No i było hasło, że oni nie oddadzą ani kawałka ziemi pod drogę, bo to nie będzie podatków. Ale faktycznie już wybudowano drogę na tym terenie pod przemysł usługi. Natomiast taka dyskusja, krótko mówiąc, burmistrzowie nie rozumieli podstawowych spraw, czyli takich, że każdy przemysł, każda mieszkaniówka musi mieć drogi dojazdowe. Oprócz tego, że będziemy mieli utrudniony dostęp do tej obwodnicy, skoro robią na naszym terenie i również mieszkańcy miasta będą mieli utrudniony dojazd, no to oczywiście koszty utrzymania Będą oczywiście na dyrekcję dróg krajowych i autostrad, ale oświetlenie na drogach krajowych płacą gminy. I my mamy już taki przykład, rondo Sosabowskiego, gdzie rocznie płacimy pięćdziesiąt tysięcy, a teraz mają wejść cztery ronda. Czyli krótko mówiąc, obwodnica dla nas niechciana, będziemy musieli jeszcze dopłacić dwieście tysięcy za oświetlenie. To jest dziwaczne, jak popatrzymy na rysunek, jaki ona ma mieć przebieg, a popatrzymy na obwodnice, które istnieją w kraju wokół miast, jest to najbliżej zawsze ośrodka zamieszkania. No i tutaj mówimy, że ta zielonka, przede wszystkim ten teren przemysłowo-usługowy, nie będzie miała skomunikowania. Aż się aż prosi, żeby właśnie ta obwodnica przebiegała obok tej strefy ich przemysłowej, no bo wtedy będzie łatwiejszy ruch. Natomiast tam jest tylko jedna ulica, nazywa się Małojowicka i ona będzie szła w kierunku na centrum sołectwa Zielęcice. I cały ten ruch ciężarówek pójdzie w centrum Zielęcic, no to będzie, krótko mówiąc, katastrofa. Nowe korki, utrudnienia, a z tego tak naprawdę gmina Skarbimierz nie dość, że będzie musiała dopłacać, to jeszcze mieszkańcy będą mieli ograniczony dostęp.